Ogrody botaniczne profesora Powinny być daleko.
Zygmunta Baumana.
Spokojnie, Elmo, na pewno trafimy.
To tutaj!
Ogrody botaniczne przylądka Azur?
Głupi.
Pazura?
Nazwa brzmi w porządku.
Uwaga!
Żarówka jedzie prosto na nas!
Jesteście Ja nie!
pojebani!
Ja też nie!
Wszyscy!
Przepraszam, ale chyba wypadałoby się przywitać.
A nie lepiej byłoby stąd spierdalać?
Nie.
Zniknął.
To dla was.
Tędy, Scooby! Na pomoc!
Jesteś duta.
Stwór pojawił się, kiedy przejawił się. Stwór pojawił się, kiedy przejąłem opiekę nad kurwami. Nikt inny nie chciał się tego podjąć.
Oprócz pana Kebara.
Owszem, Fred, oprócz niego. A tydzień temu znalazłem to.
Widziałeś kiedykolwiek to?
To wygląda jak laboratorium. Dexter!
Albo film o...
O gównie w ogóle, o kupie.
Straszne. Według Podczas przeprowadzania eksperymentów ktoś popełnił straszną pomyłkę i został zamieniony w ogromną ważkę.
YouTube'a.
Właśnie tymi owadami się zajmował.
Jestem
Potworem.
Pobudka! Co się stało?
Co się stało się?
Co?
Co się stało?
Teraz dowiemy się, kto to naprawdę jest.
Wierzę w YouTube.
I'm Mexican, I'm sorry.